Witajcie! W dzisiejszym vlogu wraz z Senną organizujemy sobie trening skokowy. Uznałam, że podzielenie się z Wami moją treningową rutyną będzie ciekawym doświadczeniem. Mam nadzieję, że Wam również się ono spodoba. Tak więc nie przedłużając, przygotujmy Sennę na dzisiejszy trening. Dzisiejszy wieczór jest bardzo przyjemny, tak więc postanowiłam, że dzisiejszy trening odbędzie się na Placu Baronowej zamiast na ujeżdżalni, gdyż szkoda byłoby mi marnować taką pogodę. Senna jest dzisiaj w dobrym humorze, tak więc zakładam, iż wszystko na treningu pójdzie dobrze. Ale wiecie, jak to jest z klaczami, potrafią mieć swoje humorki. Ogólnie myślałam ostatnio, czy być może nie zacząć przygody z ujeżdżeniem, gdyż w Centrum Jeździeckim Srebrnej Polany są owe lekcje udzielane. Do tej pory nie miałam kontaktu z ujeżdżeniem, tak więc stresuję się trochę i zastanawiam, czy jest w tym w ogóle sens. Dlatego, moi drodzy widzowie, zwracam się do Was po radę, tak więc nie zapomnijcie wypowiedzieć się w komentarzach. Ale wracając do skoków, istnieje możliwość, iż wezmę udział w zawodach w skokach przez przeszkody, które Centrum Jeździeckie ma zamiar zorganizować dla osób, które są zapisane jako członkowie kadry naszego centrum. Oczywiście fakt, czy owe zawody się odbędą, będzie zależał od tego, jak wiele osób będzie chętnych do wzięcia udziału, tak więc to jeszcze żaden pewniak. W przeciwieństwie do ujeżdżenia, skoki nie są dla mnie niczym nowym. Można by powiedzieć, że jest to smykałka, z którą dorastałam. Między innymi to zasługa wujka, który wprowadził mnie w ten świat, ale i jak pewnego uczucia, które uwielbiam. A jest nim poczucie wolności, które towarzyszy mi w przeciągu tych paru chwil w powietrzu. Człowiek zapomina wtedy o tym wszystkim, co go otacza, o smutku czy problemach. Czuje się po prostu taki lekki i wolny jak ptak.
Yeah. Oh, no, no. La, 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 la. Yeah.
Hey, yo, this one's nice, you know.
Let's go. 如果不是你的问题，如果不是我的问题。告诉我是谁的问题。
Jak widzicie, znajdujemy się już na placu Baronowej, lecz zanim przejdziemy do treningu, zaczniemy od rozgrzewki. Pamiętajcie, by nigdy o niej nie zapomnieć, jest ona niezwykle ważna. Nie tylko przygotowywuje konia do nadchodzącego wysiłku fizycznego, jak i również wprowadza jeźdźca w stan zwiększonej uwagi. Aktualnie możecie zobaczyć, jak wraz z Senną stosujemy ćwiczenia rozciągające polegające na płynnych przejściach między stępem a kłusem. Zazwyczaj wykonujemy również kilka kół.
Me. Want, I can tell you want me. Turn it up, turn it up. I, I, I can show you how. Take it out, take it out. I, I can tell you want me. Turn it up, turn it up. I, I, I can show you how.
Po rozgrzewce przechodzimy już do bardziej intensywnej części treningu. Dzisiejszego wieczora na placu znajdują się różne przeszkody, między innymi okser, kilka stacjonat, jak i rów z wodą. Z pewnością zauważycie je na montażu z treningu. Pod koniec treningu Senna podekscytowała się trochę zbyt mocno, przez co zaczęła brykać, ale na szczęście udało mi się ją w miarę uspokoić. Dla pewności zakończyłam trening dłuższym kłusem, by wystarczająco się rozluźniła.
Tak więc po treningu kieruję się w stronę myjki, gdzie oporządzam Sennę, czyli między innymi myję, szczotkuję i czyszczę kopyta za pomocą kopystki.
Mm, yeah, yeah. Sweet love, yeah. Sweet love, you give me nothing but sweet love. Sweet love, sweet love, you give me nothing but sweet love. I just got a D M from my babe, rosy flower.
Kiedy Senna jest już doprowadzona do porządku, wprowadzam ją na wybieg, by odpoczęła przed naszym powrotem do centrum jeździeckiego. Dzisiejszy trening był naprawdę zadowalający. Mimo drobnych komplikacji pod koniec, sytuację szybko udało się załagodzić. Tak więc na sam koniec podsumujmy dzisiejszy vlog. Jak mówiłam wcześniej, mam nadzieję, że poradzicie mi, co powinnam zrobić odnośnie ujeżdżenia, gdyż jest to dla mnie naprawdę ciężka decyzja, tak więc liczę na waszą pomoc. Odnośnie zawodów skokowych w centrum dam wam znać, jak będzie już wiadomo bardziej szczegółowo, gdzie i kiedy miałyby się odbyć. Więc to by było na tyle. Mam nadzieję, że spodobał wam się dzisiejszy wieczorny materiał z treningu. Wraz z Senną pozdrawiamy was gorąco. Papatki!